Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek i dzisiaj wytłumaczę Ci w minutę, jak prawidłowo zrobić zamocowanie na kotwę chemiczną. Materiał, w którym będę wykonywał zamocowanie, to pustak ceramiczny przykryty 20 cm styropianem. Wiercę otwory odpowiednią średnicą wiertła, następnie czyszczę je szczoteczką. Do prawidłowego zamocowania kotwy niezbędna jest tuleja siateczkowa, z której obcinam kołnierz i wsuwam głęboko w otwór.
Nice.
Następnie do środka wciskam kotwę chemiczną, w moim przypadku jest to akurat kotwa firmy rawlplug R-Chem. Materiał musi wypełnić całą tuleję siateczkową, więc po prostu go nie żałujcie. Ostatnia czynność to wsunięcie w otwory prętów gwintowanych, które wcześniej dociąłem na odpowiednią długość oraz ustawienie ich oczywiście w odpowiedniej pozycji. Po związaniu materiału możemy przystąpić do mocowania naszego elementu. Czasy wiązania są zależne oczywiście od rodzaju zastosowanej chemii i temperatury otoczenia. Te informacje znajdziecie na stronie rawlplug.com, na którą Was serdecznie zapraszam. Bajo!